Nie, mój melon na tej linii poszedł. To jest! Co jest? Trzy? Dwa linie mi rozjebał. Jaki śmieć! Ty kurwa. Linię mi rozjebał. Pół linii. Dobra, zniszczyliśmy go. Udało się. Nie był ciężki w sumie. Srebrny słonecznik. I dostajemy jeszcze osiągnięcie za skończenie tego Adventure Mode.
Powracamy ponownie jedynie na chwilę do przygody, po to, aby zdobyć osiągnięcie, które polega na stawianiu w dzień grzybów. Ale żeby to się udało, musimy użyć kawy, którą zdobyliśmy na trzecim poziomie, gdzie broniliśmy się na dachu.
No i wygrałem. Dziękuję. Pieniążki dostałem. Poproszę moje osiągnięcie. Dziękuję za osiągnięcie. Good morning.
Aby zdobyć kolejne osiągnięcia, musiałem przejść wszystkie dwadzieścia minigierek. dziewiętnaście było dosyć łatwe oprócz jednej, ale jeszcze zobaczyć, jaka minigierka sprawiała, że miałem trudności z jej zrobieniem.
No i ukończyliśmy poziom. Koniec! Skończyliśmy pierwszą minigrę. Do następnej minigry. No i w tej minigierce jeszcze możemy zdobyć osiągnięcie za odbicie się od pięciu zombiaków. Mamy dwóch tutaj, jakby to spadło jakoś tak fajnie i odbiło się od niego, teoretycznie poleciało jakimś cudem do nich, tak? No, byłoby. Ale nie ma tak dobrze. Dwa, trzy, cztery. Kurde! Plan był dobry! Nie wiem, co się stało. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest! Pięć! Dobra! Udało się. Dostaliśmy osiągnięcie i nie... I... Żegnaj! No i tak kończymy drugą minigierkę. Lecimy dalej!
Następną minigierką był Slot Machine, gdzie musieliśmy zdobyć dwa tysiące słońc oraz obraniać się przed atakami, aż nie zdobędziemy wymaganych słońc.
Potrzebuję ostatniego słońca. Dziękuję! I dwa tysiące i wygrywamy minigierkę. Idziemy do następnej. Dobra. Następna minigierka. It's Raining Seeds. Aha, i że pada nasionami. Ciekawy koncept. No i nawet nie wiem, kiedy wygram, szczerze. Za ile. O, wygrałem! <laughs> Nieważne. Gorzej z kasą będzie. Ale zaczynamy kolejną minigrę. Aha, ja mam siedemdziesiąt pięć maczy zrobić, okej. Mam nadzieję, że jest druga część tego, nie? To jest, to, to mi się podoba, to jest świetne. No i git, ugrałem, fajne. Ta minigra mi się podobała najbardziej chwilowo.
Zacząłem kolejną minigierkę o nazwie Invisighoul, które polegało na tym, że przeciwnicy po prostu byli niewidzialni.
Skacz! I wygraliśmy. Dobra, udało się skończyć. Dobra, lecimy następne. Sing Stars. No ja mam z tego wzorek zrobić. No to dobra, no to co, próbujemy. Dobra, i ostatnie. No i git. Okej, powiem tak, okej, minigierka. Okej, nie jest najgorsza.